Deon kropka P L poleca film na weekend.
Cześć, dzień dobry. Z tej strony Piotr Kosiarski.
I Tomasz Kopański.
Witamy Was w naszym pierwszym odcinku nowego podcastu Film na weekend, w którym będziemy polecać ciekawe, wartościowe, godne polecenia filmy. Na pierwszy ogień wybraliśmy film Obdarowani z dwa tysiące siedemnastego roku, którego reżyserem jest Mark Webb, a główne role grają Chris Evans i Octavia Spencer. Evans jest znany z takich filmów jak filmy Marvela o Kapitanie Ameryce, a Octavia Spencer grała w Chacie i Służących, dosyć znanych filmach.
Dokładnie tak. Obraz OBDAROWANI to jest historia Franka Adlera, mężczyzny, który samotnie wychowuje swoją siostrzenicę Mary i okazuje się, że Mary jest takim dzieckiem, geniuszem matematycznym. Ten jej dar jest odkrywany przez nauczycielkę, ale o Mary toczy się batalia między babką a właśnie jej, można <laughs> powiedzieć, ojcem czy, czy wujkiem, jej wychowawcą. Oni biją się po sądach o to, kto ma być, kto ma wziąć pod opiekę po prostu to dziecko, po to, żeby, no właśnie, babka chce wykorzystać dziecko gdzieś do własnych celów, o czym powiemy za chwilę, a Frank chce po prostu wychowywać swoją siostrzenicę, ponieważ tak obiecał swojej siostrze.
No właśnie, jak przygotowywałem się do tego podcastu i tak zastanawiałem się, o czym ten film tak naprawdę jest, to w moim przekonaniu, tak mi się wydaje, że jest to obraz o tym, jak traktujemy innych ludzi. Jak do nich podchodzimy? Czy z miłością, czy chcemy ich bardziej wykorzystywać? Dwie bardzo pozytywne postacie, Frank, wujek Mary i sąsiadka Rebeka, zdecydowanie są w tej grupie, która chce kochać i która podchodzi z taką bezinteresowną miłością do Mary. Natomiast mamy po drugiej stronie babcię, nie? I opowiedz może o niej więcej.
Tak. Wiesz co, babcia to jest dosyć taka negatywna postać w, w tym filmie, ponieważ ona no, no chce, jak już powiedziałem wcześniej, wykorzystać ten potencjał y, swojej wnuczki do własnych celów. Y, ona generalnie traktuje ludzi przedmiotowo, jest Angielką taką twardą, y, z krwi i kości. Y, ona źle traktuje swojego syna, źle traktowała swoją córkę, y, która już właśnie nie żyje. Y, no i ona po prostu jest taką postacią, która nie liczy się z, z uczuciami innych. No, skupia się na ważnych kwestiach, ale ważnych dla niej. Nie, nie patrzy na to, czy, czy, czy to będzie dobre dla innych, nawet dla swojej wnuczki, dla dziecka, ale po prostu chce, no, wykorzystać ją do swoich własnych celów.
Tak, w filmie też dosyć subtelnie pokazany jest wątek Boga i wiary. Ja w ogóle lubię filmy, które są zrobione tak, że ten motyw jest taki subtelny i tutaj zdecydowanie tak jest. Mamy taką, myślę, że bardzo piękną scenę, kiedy Frank zabiera Mary na plażę i rozmawiają wtedy o Panu Bogu. I dziewczynka zadaje pytanie swojemu wujkowi, opiekunowi. Myślę, że to pytanie często może padać z ust dzieci. Pyta go, czy Bóg istnieje. Na co Frank odpowiada bardzo szczerze, że tego nie wie. Na co dziewczynka mówi, że Rebeka wie, że Bóg jest, ale z kolei wtedy Frank odpowiada, że Roberta nie wie, nie, nie wie, ale wierzy, a wiara to jest wielka rzecz.
Mhm.
I do czego zmierzam? Wydaje mi się, że ta scena pokazuje taki fajny sposób wprowadzania najmłodszych na drogę wiary, tak żeby one zrozumiały, czym wiara jest i mogły ją same przyjąć.
Tak, bo generalnie Mark to jest taka bardzo ciekawa postać, nie? Jemu zależy na swojej siostrzenicy. Mimo tego, że wiem, że on ma ten geniusz matematyczny, to on chce ją wychować właśnie jak normalne dziecko, nie? Ta, to, to dziecko, ta Mary jest taka, nie jest łatwym dzieckiem, nie?
Mhm.
Ona jest taka konfliktowa, taka zadziorna, ale generalnie no, on chce ją wychować dobrze i właśnie ta scena o Bogu pokazuje, że on ją gdzieś nakierowuje, nie? On jej nie zniechęca, on jej pokazuje drogę, ale on też ma takie podejście, że na siłę nie mówi o Bogu, nic na siłę nie pokazuje w tym filmie, nie?
Tak, dziew...
On daje po prostu swój przykład, bardzo dobry przykład, przykład miłości takiej, nie?
mhm. Tak, dziewczynka też go pyta, yy, czy Jezus jest Bogiem. On odpowiada wtedy, że mam swoje zdanie, nie chcę wpływać na twoje, sama pomyśl i nie bój się w coś uwierzyć. I właśnie to ostatnie zdanie jest dla mnie takim zaproszeniem, żeby jednak yy, pójść w stronę wiary.
Tak, dokładnie. Skupmy się teraz w ogóle na innej kwestii, takiej jak rodzina, nie? Bo mimo że w tym filmie nie ma takiego wątku rodziny, nie? Ta rodzina jest rozbita, babcia jest osobno, wujek jest osobno, siostrzenica jego jest osobno, ale generalnie tą rodzinę, takie relacje bliskie, blisk, bliską więź mają właśnie ten Frank, Mary, ale jeszcze Roberta i jej nauczycielka, nauczycielka dziecka, czyli Bonnie, nie? I to jest dosyć ciekawie przedstawione w tym filmie, te relacje, właśnie tak, tak jakby to była rodzina. Ich relacja jest taka życzliwa, bliska, oni są dla siebie dobrzy, chcą dla siebie jak najlepiej, nie? No i to pokazuje też, jakie są czasem nasze rodziny, nie?
Tak.
Że u nas często sytuacja w ogóle wygląda zupełnie inaczej, nie? Może relacje mamy lepsze z innymi ludźmi niż właśnie w rodzinie, gdzie od najbliższych ludzi powinniśmy dostać właśnie tą życzliwość, tą miłość, a często nie dostajemy. No ale może poniekąd paradoksalnie dobrze, że tak jest, dobrze, że mamy tych ludzi, na których możemy liczyć, bo wiemy, że w relacji rodzinnych nie jest zawsze łatwo posklejać te rozbite kawałki, nie?
Mi się w ogóle wydaje, że oczywiście w naszym społeczeństwie rodzina jest dalej taką podstawową komórką, ale jest też sporo ludzi na przykład, którzy żyją, żyją samotnie i ja myślę sobie, że warto tworzyć takie, warto być w jakiejś wspólnocie i warto tworzyć relacje, by mieć takich ludzi, na których zawsze można liczyć.
Oczywiście, tak.
I w tym filmie to jest świetnie pokazane, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, może nie ma tam takiej klasycznej rodziny, ale jest taka, yy, takie grono kochających się osób, nie? I to bardzo widać w tym filmie.
Mhm. Wiesz, co mnie jeszcze poruszyło teraz, takie mam przemyślenie, wątek właśnie takiej walki trochę, nie?
Mhm.
Walki o relacje, bo przecież ten Mark walczy o, o swoją siostrzenicę, nie? Ta jego babcia jest bogata, ma prawników jakichś z najwyższej półki, nie?
Wpływy.
Ma wpływy, dokładnie tak.
Tak.
Więc ta sytuacja, ta batalia o to, kto ma wziąć pod opiekę Mary, może się wydawać wygrana, ale jednak cały film pokazuje, że może być inaczej, nie?
Tyle, że on też przeżywa w tym kryzys, on też jest taki moment, kiedy...
Że on przeżywa kryzys, ale on, on walczy, nie?
Tak, i tutaj bardzo taką ważną rolę odgrywa też właśnie y, sąsiadka, y, która no, y, przychodzi do niego w takim newralgicznym momencie i jakby zachęca go do tej walki.
Mhm.
Y, tak, to jest jakby jedna rzecz, y, ale dla mnie ten film pokazuje też taką niesamowitą wartość życia. Bo e, dzisiaj, kiedy to życie może jest trochę tak stawiane, mm, że liczy się taka jed- przyjemność jednostki, e, to ten film pokazuje, że życie to jest wielki dar. Wielki dar i y, liczy się, liczą się dzieci, każde nowe życie to jest, to jest, to jest piękno, to jest dar. I pokazuje to scena w szpitalu, kiedy y, Mary...
Bardzo, bardzo ujmująca, fantastyczna.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Mary cierpi z powodu relacji ze swoim biologicznym ojcem. I Mark zabiera ją do szpitala, żeby pokazać jej taki ważny moment, żeby pokazać jej, nie chcę mówić dokładnie, co tam się dzieje, żeby nie zdradzać fabuły, ale pokazuje jej, jak bardzo jest ważna, żeby była od samego początku chciana, kochana i wyczekiwana.
Mhm. Dokładnie, no ta scena y, łapie, y, chwyta za serce, y, no daje też poczucie takiej tożsamości, wartości tej dziewczynki, nie? I w ogóle myślę, że już powoli kończąc ten nasz pierwszy odcinek, no możemy powiedzieć, że właśnie ten film jest o takich relacjach, o takiej walce, nie? O rodzinie, y, o tym, że no nie zawsze jak tkwią w nas jakieś talenty, nie, nie zawsze to jest najważniejsze, nie? Albo że nie musimy tego wykorzystywać, czy innych nawet wykorzystywać, e, ich talentów do swoich własnych egoistycznych e, jakichś przesłanek, nie? Tak jak robiła to babcia Evelyn.
No i co, ty chcesz coś jeszcze dodać na sam koniec?
No, chcemy zachęcić was do obejrzenia przede wszystkim, bo film jest naprawdę wart zobaczenia i mamy nadzieję, że wam będzie się podobał.
Dokładnie tak.
Napiszcie w komentarzach koniecznie, czy wam się ten film podoba i czy możecie też pisać o filmach, które chcecie zobaczyć, na przykład o których możemy opowiedzieć.
Dokładnie tak. Dajcie znać. My za tydzień zapraszamy do, na, na kolejny odcinek. Nie będziemy wam zdradzać, jaki to będzie film, ale film bardzo znanego reżysera, film naprawdę fantastyczny, świetny. Także komentujcie, subskrybujcie, piszcie też własne pomysły na filmy i widzimy się za tydzień. Tomasz Kopański.
I Piotr Kosiarski.
Cześć.
Deon kropka P L poleca film na weekend.